Jeżeli wasza scena znika w trakcie, kiedy oddalacie projekt, żeby zobaczyć całość, nad którą pracujecie, wejdźcie w N, View i zwiększcie limit w End. Dzięki temu możecie dostosować, jak dużą część sceny chcecie aktualnie widzieć. To samo tyczy się zakładki Clip Start. Przy dużym przybliżeniu wasze modele mogą znikać. Żeby zobaczyć z bliska lepszy detal, zmniejszcie Clip Start. Pamiętajcie jednak, że przy zmniejszeniu Clip Start do 001 mogą pojawiać się różne glitche, jak na przykład tutaj. Najlepiej trzymać to powyżej 0001. Po wyrenderowaniu danej sceny możemy przeskoczyć w inny slot. W tym momencie pojawia nam się pusty obszar. Teraz renderując ponownie naszą scenę, wyrenderuje nam całość właśnie w tym slocie. Dzięki temu, przeskakując na klawiaturze od 1 do 8, możemy w bardzo łatwy sposób i dokładnie sprawdzić różnice w ustawieniach renderu, dobierając optymalnie czas, jakość i efekt. Jeżeli chcemy, żeby nasze światło obracało się wokół naszego obiektu, musimy zaznaczyć nasz obiekt, nacisnąć Shift S, Cursor to Selected. W tym momencie kursor 3D jest w środku naszego obiektu. Wchodzimy powyżej Transform Pivot Point, wybieramy 3D kursor. W tym momencie każdy zaznaczony nasz obiekt będzie reagował względem naszego kursora 3D, więc używając w tym momencie rotacji RZ możemy obracać światłem i innymi elementami wokół naszego obiektu. Każdy z nas ma jakąś ulubioną czynność albo modyfikator, który często używamy. Zamiast klikać go za każdym razem od początku, szukając go w liście, możemy bez problemu stworzyć z niego skrót. Klikamy, w przypadku moim jest to bevel, klikamy na tą opcję prawej myszy i klikamy Add to Quick Favorites. Dzięki temu po naciśnięciu Q na klawiaturze pojawią nam się nasze zapisane skróty klawiszowe. Inne skróty klawiszowe mamy będąc w Object Mode, inne w Edit Mode, a jeszcze inne w Shader Edytorze. Jeżeli w trakcie pracy wystrzeli Wam scenę, po czym nie wiecie, gdzie jesteście i przybliżacie i nic się nie dzieje, najłatwiej jest zaznaczyć jakikolwiek obiekt po prawej stronie i nacisnąć kropkę w klawiaturze numerycznej. Ona automatycznie przeteleportuje Was do zaznaczonego przedmiotu. W momencie używania opcji Inset po naciśnięciu I możecie nacisnąć O, aby zrobić outset. Dzięki temu linie idą na zewnątrz, a nie do wewnątrz naszego zaznaczenia.
Czasami przy pracy możemy zmodyfikować niechcący obiekt, przez co możemy go zdeformować i zniszczyć. Możemy użyć Ctrl Z, ale jeżeli wydarzyło się to zdecydowanie później, nie jesteśmy w stanie cofnąć tak daleko. Żeby cofnąć te zmiany, musimy najpierw zobaczyć za pomocą N, czy nie mamy tutaj wyzerowanych ustawień. Jeżeli tak, to bardzo dobrze. Możemy w łatwy sposób przywrócić pierwotny wygląd naszego obiektu, klikając Alt G, lokacja, Alt S, skala i Alt R, rotacja. Żeby zrobić wgłębienie w tej kostce, naciskamy E. Ciągniemy w dół. Zwykły extrude, wszystko w porządku. Ale jeżeli zrobimy tak samo przy zewnętrznej ściance, dostajemy dodatkowy face, który nam przeszkadza i psuje siatkę. Średnio to działa. Żeby to naprawić, klikacie Alt E i wybieracie Extrude Manifold. W tym momencie automatycznie Blender tworzy podziały w waszej siatce. Przy bewelowaniu obiektu często możemy natrafić na problem związany z nakładaniem się ścianek na siebie. Może to psuć nam topologię. Aby temu zapobiec, wystarczy nacisnąć C. To powoduje, że siatka nigdy się nie przerwie, nie najedzie na siebie. Jeżeli wasz obiekt w trybie obiektu wygląda normalnie, ale po wejściu tabem w Edit Mode macie w nim dziury, których nie możecie za wszelką cenę załatać, zaznaczcie cały obiekt i naciśnijcie Alt H. Prawdopodobnie niechcący schowaliście ścianki, będąc w Edit Mode.